Siemanko. Wróciliśmy do tego miejsca, w którym ostatnio było bombowo. Porzucam tu parę razy, zobaczymy, co tu będzie jeszcze wychodzić, bo na pewno tu jest dużo, dużo złomu, więc tyle nam zostało po ostatnim. I co? Dalej działamy z challenge'em, dalej zbieramy na magnes. Niedługo wstawię na kanał filmik, a może to będzie przed jeszcze zanim, może tu będziecie mieli link na dole do wywiadu w radiu ESKA. Także zapraszam wszystkich do odsłuchania. A ja co? Ja zaczynam połowy. Mamy pierwsze znalezisko dzisiaj. Mamy takie coś na kutym gwoździu. Zaraz i opa! <laughs> Jest to, proszę Państwa, <laughs> największa łyżeczka chyba, jaką na świecie widziałem. Przed chwilą płynęli chłopcy na kajakach. Oczywiście już mnie poznali, więc <laughs> spoko. Tydzień temu też tu musieli pływać, więc też mówili dzień dobry, więc bardzo fajnie, kulturalni. I co? Przywitali się. Fajnie, że jestem rozpoznawalny. I mamy taki oto kątowniczek. Takie coś. Na takim haczyku. Nie wiem, co to jest. To jest jakiś taki pewno element konstrukcyjny. Mamy śrubę. Długa śruba. Chyba mamy nabój. To się nie robi. Wcale nudne. Mamy klucz. Już taki może nawet dwa klucze, może zlepek taki się zrobił. Mamy pręt. Nie, rurka. Rurka jest pusta w środku. I mamy takie oto coś. Teraz mamy oto. Co to jest? Zobaczcie sami. I nie wiem. Nie mam pojęcia, ale jest to dosyć ciężkie. A my mamy taki pręt. I mamy takie coś puste w środku. A kto nie oglądał ostatniego odcinka, zachęcam. Było bombowo. Teraz wyławiamy taką oto śrubę. Kawał łańcucha. Mamy pręt. Same już teraz wychodzą Takie rurki. Ja, o, teraz już trochę lepiej. Ale mamy pręt. Oczywiście. O, mamy coś takiego. A pamiętacie zębatkę? No właśnie. To jest część od zębatki, nie mogę powiedzieć, bo mnie zablokują. Co to jest dokładnie? Mamy kawałek pręta. I mamy... Ej, znowu. Znowu na moje... To są naboje. To się nazywa moc. Mamy taki oto prętas. Ojej. Zobaczcie to. Mamy pręt. Pręt to akurat jest najmniejszy tutaj. Mamy różnego rodzaju blaszki. Mamy taki pierścień. Mamy gwóźdź. Mamy znowu jakieś takie pokrętło. Mamy coś. Już na pewno jest nabojem. Także ja zaczynam wyciągać całe. Już wam pokazuję, bo tego trochę jest. Mamy pręt. Mamy taki zlepek. Mamy takie drobnice, ale mamy kolejny już dzisiaj kątownik. Wichura. I mam coś na magnesie. Jest to. Tu mi się poplątało. Jest to taki płaskownik z kątownikiem chyba bodajże. Takie coś mamy. Pręt. I mamy, o, dwa takie elementy. Mam coś. Mam kawałek pręta. Ale mam coś, co powinno zostać poddane wnikliwej analizie. W tym momencie nie wiem, czy nie będę musiał kolejnej rzeczy zgłosić. Zobaczcie.
I pytanie, czy to nie jest element broni? A my mamy takie, o, dwie czekoladki. Zobaczcie, jest czekolada, jest donuta. A, łożysko. Na pewno łożysko. Tu mamy jakąś taką część. Kolejne duże elementy. Blachę. Mamy taki. Wygląda jak tłok. A, mamy takie coś. I mamy takie coś jak element, taki jak element od dużego łańcucha. Takie coś. W ogóle trochę podejrzane, dziwne. No ale dobra. Mamy takie. Ej, ej, ej. A, to była tylko panierka. Ja we wszystkim widzę coś. <laughs> I mamy takie to coś, jak to mogło być takie pokrętło nawet. I tym oto miłym akcentem, tymi nitami i dwoma blaszkami kończę. Kończymy ten odcinek. Zobaczycie, ile macie kilo, ile jest tego. Zobaczcie, mamy pełne wiadro złomu. Plus te trzy duże elementy.